Dzień dobry. Witam Was na pokładzie naszej Eleczki, którą dość często macie okazję pojeździć. Dawno, dawno temu obiecywałem niektórym z Was, szczególnie sobie też, że przyjdzie moment, przyjdzie taki dzień, kiedy nakręcę dla Was kilka filmów z poradą, jak wykonać manewr parkowania. Ten dzień właśnie nadszedł. Ja z góry Was przepraszam za moją tremę, jest to moje pierwsze tego typu nagranie. Mam nadzieję, że się uda. Jak większość z Was, którzy do tej pory mieli okazję ze mną jeździć, wiecie, że jednym z moich ulubionych manewrów jest parkowanie równoległe. I postanowiłem, że pierwszym manewrem, który właśnie dla Was nagram, po to, żebyście mogli sobie, jadąc w tramwaju czy w autobusie, zobaczyć, przypomnieć, dokładniej zrozumieć, będzie właśnie parkowanie równoległe. Postaram się nagrać ten film bez wycinania niepotrzebnych sekwencji, tak żeby to było nagranie ciągłe. Także przepraszam Was z góry za pewne niezbyt przyjemne pewnie dla oka ruchy kamerą, ale no, ma to też na celu naśladować Wasz ruch głowy. Dla przypomnienia, dla ułatwienia, dla tego, żebyście łatwiej zrozumieli ci, którzy nie mieli okazji ze mną jeździć, jak i dlaczego kręcimy kierownicą. Pamiętajcie, że podczas jazdy do tyłu nie ma czegoś takiego jak kierunki w lewo i w prawo. Zawsze postarajcie się określić, gdzie, w którą stronę, ale nie używając lewo i prawo, chcecie wysłać tył samochodu. Ja to nazywam kierunkiem tam lub kierunkiem tam. Jeżeli określicie sobie, gdzie chce być ten tył za chwilę, to w tą samą stronę musicie obracać kierownicę samochodu. Myślę, że tyle wstępu. Przejdźmy od razu do działania. Po wybraniu sobie miejsca do parkowania, ja akurat wcześniej już sobie tutaj zarezerwowałem takie miejsce, więc nie będę musiał daleko jeździć. Należy ustawić swój samochód na jezdni obok samochodu, za którym chcecie zaparkować. Dla nas dzisiaj będzie to ten Punto.
Zobaczcie, w tej chwili na końcu bocznej tylnej szyby mam samochód. Co to dla mnie oznacza? Tylko tyle, że w momencie, kiedy zacznę teraz skręcać, mam duże szanse na to, że go uderzę. Muszę sobie cofnąć nasz samochód do momentu, tak jak teraz, kiedy właśnie przestanę widzieć samochód na samym końcu szyby. Jeżeli już przestałem go widzieć, to znaczy, że mogę obrócić kierownicę w kierunku do tego samochodu. Zobaczcie, jeżeli obrócę kierownicę do tego samochodu, to mój tył zgodnie z przewidywaniami pojedzie właśnie w tamtym kierunku. I tak też robimy. Teraz już możemy się spokojnie zająć kolejnym elementem. Kolejnym elementem jest kontrola tego, co dzieje się w lewym lusterku, czyli w lusterku kierowcy. Zobaczcie, w momencie kiedy oglądam się do tego lusterka, również widzę to, że z tyłu nikt do mnie się nie zbliża. Patrząc przez przednią szybę, mogę również obserwować, że z przodu jest ok. Ale dla mnie najistotniejsze w tej chwili jest to, żeby widzieć przestrzeń między samochodem, przed którym w tej chwili chcę zaparkować, czyli to jest to małe Suzuki. W tej chwili mogę sobie koła, zobaczcie, wyprostować. Kierownica już się robi prosto, koła są wyprostowane i mogę podejść do trzeciego etapu. Trzecim etapem jest ustalenie, gdzie znajduje się moje tylne koło. Zobaczcie, znowu patrzę sobie na narożnik bocznej tylnej szyby. Co ja widzę? Z punktu kierowcy, czyli mniej więcej stąd, widzę, że ten tył samochodu jest jeszcze na jezdni. To znaczy, że muszę cofnąć samochodem aż do momentu teraz. Widzicie to? Jest ok. Mój tył wjeżdża właśnie w miejsce parkingowe. Co robię kierownicą? Kierownicą kręcę w tą stronę. Dlaczego w tym kierunku? Dlatego, że jak ja się znowu odwrócę, to popatrzcie, nie chcę jechać w kierunku budynku, nie chcę jechać w kierunku trawnika. Chcę jechać w kierunku tego samochodu. Zgadza się? Czyli koła na maksa kręcę i spokojnie sobie tutaj spoglądam, czy tył auta wjechał mi na chodnik. Jest na chodniku, jest na parkingu. Określam sobie odległość od samochodu z tyłu. Wyrównuję. Dla przypomnienia prawe lusterko. Zobaczcie, jak ono mi pięknie pokazuje, że jestem równolegle do krawężnika.
Na tym kończy się ten krótki filmik instruktażowy. Mam nadzieję, że tłumaczenie było dość proste, dość łatwe i, co ważne, dla Was przydatne. W razie czego macie możliwość zapytania mnie na mojej stronie facebookowej. Chętnie udzielę odpowiedzi, jak najbardziej wyjaśnię. Kto z Was miał okazję ze mną jeździć, posiada mój numer telefonu, więc też możecie dzwonić. Trzymajcie się dzisiaj.